Ciekawski George goni króliczka. Życie małpy w wielkim mieście pełne jest niezwykłych doświadczeń. Ale ma swoje minusy.
Jej, dobrze by nam zrobiło wiejskie powietrze, co?
Pan w żółtym kapeluszu świetnie wie, kiedy lepiej pojechać z małpką za miasto.
Weź teraz głęboki wdech i napełnij płuca świeżym wiejskim powietrzem. Ah, miło znów tu być, prawda? Możesz wypuścić świeże powietrze. Jest go tu więcej. Patrz, George, Bill postawił u siebie klatkę dla królików. Chcesz zobaczyć króliczki?
I proszę. Dzień dobry, jest z panem George?
Skąd wiedziałeś, że idziemy?
Mm, zgadłem. Wiecie, mam teraz króliki, zobaczcie.
George nigdy wcześniej nie widział królika z bliska.
Podobają ci się, George?
Mają imiona?
Jasne. Jest Puszek, Śnieżynek, Kasztanek, Kropek, Czarnouch, Kitek i Herbert Nenninger. A to ich mama. Chcesz pogłaskać? Którego? Kasztanka, Śnieżynka? Puszka. On jest super. Ale zanim pogłaszczesz króliczka, powiem ci kilka ważnych rzeczy. O nie! Teraz muszę porozwozić gazety. Niestety. Przyjdź jutro, pogłaszczesz wszystkie.
Trudno, będziesz musiał zaczekać do jutra.
O, George nie mógł wytrzymać. Czekać cały dzień na głaskanie króliczków?
Wychodzisz? Bądź grzeczny.
George chciał dotrzymać króliczkom towarzystwa pod nieobecność Billa. Były takie spokojne, takie ciche, takie puszyste. Króliczki, króliczki. Bill się nie obrazi, jeśli George pogłaszcze jednego, tylko raz i to bardzo, bardzo ostrożnie. Króliczki były takie spokojne i ciche, i szybkie. Tak szybkie, że trudno je było dostrzec. A pogłaskać nie dało się ich wcale. No i do tego w ogóle nie chciały słuchać. Ich mama wiedziała, że ma zostać w klatce, ale George wolał więcej nie ryzykować. George postanowił sprawdzić, ile króliczków uciekło. Policzył ich miski. Siedem. Czyli musiał złapać jeszcze siedem.